Cześć, tu Kacek z Farmy. Dzisiejszy film to taki właściwie zlepek paru tematów. Najpierw chciałabym się odnieść do mojej kuchni, bo tak jak wiecie z mojego poprzedniego filmiku robiłam kuchnię i właśnie ją skończyłam. Jak pokazywałam wam ostatnio, ona jeszcze nie była tak do końca skończona. W tym momencie już jest definitywnie skończona, już mam to z głowy. No i co ja takiego jeszcze dorobiłam? Dorobiłam tutaj tą półeczkę, którą potrzebowałam głównie na te moje właśnie pokrywki, bo z tymi pokrywkami to zawsze miałam normalnie urwanie głowy, bo nigdy nie miałam takiego miejsca w zasadzie, gdzie te pokrywki powinny być. Jak je schowałam do szafki, to one mi się cały czas gdzieś tam, nie wiem, wyskakiwały mi same i znając tę moją taką zdolność do różnych takich tragicznych historii, to na pewno by się skończyło tak, żeby się w końcu wykulały i potrzaskały i nic by z tego nie było. Dlatego wymyśliłam sobie taką półeczkę właśnie na te pokrywki. Myślę, że to się w jakiś sposób sprawdzi. No, po kilku dniach jestem, można powiedzieć, zadowolona bardzo. Co jeszcze tutaj dorobiłam? Dorobiłam tutaj tą listwę z tyłu na blacie. To jest zwykła nowa deska, która jest tylko postarzona. To znaczy, no mam nadzieję, że wygląda jak postarzona, bo naprawdę bardzo ciężko jest wymieszać kolory tak, żeby nowej desce nadać patyny. To jest ciężko, to jest trudno zrobić. No jakoś mi się tam udało po kilku próbach. Dlatego, że miała być połączona z czymś rzeczywiście oryginalnym i to, co teraz widzicie, tabelka, to jest oryginalny próg z naszego tutaj domu. W momencie, kiedy wymienialiśmy drzwi, przyjechał pan stolarz i zamontował nam takie drzwi na wymiar. Tabelka została wyciągnięta właśnie spod progu i oczywiście zachowałam tą belkę, no bo stwierdziłam, że jest przecudowna i na pewno kiedyś mi się przyda. No i teraz nadszedł moment taki właśnie, że ją wykorzystałam. Pomalowałam tylko olejowoskiem. Jeszcze zabezpieczyłam takim jednym woskiem, żeby to było takie trochę twardsze. No i żeby nadało takiego troszeczkę świecenia, bo to jest taki troszeczkę złoty wosk. Taki właśnie do patyn, taki głównie do postarzania takich rzeczy. No myślę, że efekt jest. Efekt nowego ze starym. No czyli to, co najbardziej w sumie lubię, to, co mi się najbardziej podoba.
To w zasadzie tyle, co zrobiłam, bo to nie liczę tutaj właśnie tej tutaj malutkiej półeczki, którą zawiesiłam. No, która jest bardzo podręczna, zawsze się przydaje, wiadomo, do różnych takich rzeczy, drobiazgów. No i w zasadzie to tyle z takich, tak jak mówię, drobiazgów. Natomiast zrobiłam również koronę na meble. No i z tą koroną tutaj już miałam taki, no rzeczywiście malutki problem. No bo chciałam uformować ją na takie fale, taką miałam wizję. A w ogóle po co ta korona? No po to, żeby pochować te graty, które mam tam na górze, na tych meblach. No bo niestety, no, kuchnia jest mała, mało miejsca. No i te graty zawsze będą, więc pomyślałam sobie, zasłonię to. Wzięłam deskę i no piłą ręczną zrobiłam te właśnie fale tutaj, które widzicie. No jest to takie trochę grzmotne, jest to takie trochę duże, no ale no musiało takie być, żeby zasłonić mi te po prostu graty. No i ostatecznie wygląda to tak, założyłam, tak się już wszystko prezentuje i to w zasadzie jest koniec. Skończyłam temat definitywnie.
A teraz już musimy opuścić kuchnię i idziemy do ogrodu, ponieważ dzisiaj będziemy pracować właśnie głównie w ogrodzie. Jest niedziela, piękny dzień, mamy dużo pracy. Trzeba pracę wykonać, trzeba to zrobić. No i chciałabym Wam pokazać, co wymyśliłam, co ewentualnie, jakie mam plany, trochę opowiedzieć. No i zabieramy się. No nie ma czasu do zmarnowania.
To jest mój widok z kuchni. No, czyli taki proszę trochę kopiec kreta. I mam teraz taką, w związku z tym taki projekt zaczynam, można powiedzieć. A w ogóle chyba należy zacząć od początku. Skąd się w ogóle to tam wzięło? Bo oryginalnie oczywiście tego nie było, to jest jak gdyby moja inwencja twórcza. A dlaczego to zrobiłam? Bo w zasadzie byłam troszeczkę przymuszona, można powiedzieć. Bo w momencie, kiedy odkryłam moją piwniczkę i wykopywałam z tej piwniczki no piasek, no to usypała mi się taka górka, nie? Taki kopiec. I sobie myślę, no teraz przenoszenie tego kopca, no to jest jeszcze masakryczna robota, no to chyba nie na moje siły, ani na moje nerwy. I stwierdziłam, no jako twórca, jako po prostu artysta, no to spróbuję coś z tym zrobić, nie? I w sumie jak pomyślałam, tak zrobiłam. Usypałam taką właśnie jedną góreczkę, taką troszeczkę bardziej równą. Położyłam tam te kamienie, no i te dwa dzbanki na górę i zostawiłam. Zostawiłam dlatego, że przede wszystkim chciałam się przekonać, czy ten kopiec, ta struktura, no o tyle ma sens, czy ona mi nie spłynie z pierwszym deszczem, no nie, bo tak, no jest to jednak piasek, no wiadomo, materia taka ruchoma, myślę sobie, no zobaczę. I O dziwo, cała ta struktura przetrwała mi całą zimę i mimo, że padało, i mimo, że rzeczywiście było to nastawione i na wiatry, i na deszcze, to się ostało, można powiedzieć. Więc myślę sobie, trzeba to wykorzystać, trzeba tutaj zrobić piękny zakątek i żeby to fajnie rzeczywiście wyglądało, komponowało się ze wszystkim, co tutaj ewentualnie będzie lub co tutaj jest. I zrobię to w ten sposób, że wkopię tam donice, które później wypełnię ziemią, a na końcu zasadzę tam sadzonki ziół. To nie jest tak, że ja sobie tam wymyśliłam, że te zioła będą tam rosły, chociaż tam jest mało słońca, bo faktycznie ten kurhan jest od strony jakby północnej i tam jest rzeczywiście niewiele tego słońca, można powiedzieć, ale w zeszłym roku już zrobiłam taki mały eksperyment, że w donicy posadziłam zioła i one naprawdę, wierzcie mi, rosły cudownie. Także ta strona rzeczywiście jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o zioła. I myślę sobie, zrobię to w taki sposób, że będzie to tak jak gdyby też kurhan, w którym będą same zioła. I jestem przekonana prawie, że na 100%, że to będzie dobrze rosło. No ale oczywiście jak to wszystko będzie, to ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia jak zwykle. I dlatego no muszę to zrobić. Zaczęłam od tego, że przygotowałam sobie właśnie te donice, które później wkopałam w ten piasek. Na górze tych donic pomyślałam sobie, że tutaj w tych dwóch górnych donicach pomyślałam sobie, że zasadzę bluszcza kurdybanka i to będzie taki efekt, że ten bluszcz będzie mi spływał z tych donic. Bluszcze się, tak jak tutaj pokazywałam, właśnie bardzo dobrze utrzymują. To jest takie zacienione miejsce, no bluszcze to bardzo lubią. Więc tak jak już widzicie, wkopałam w ziemię te plastikowe donice. No w ziemię, w piasek w zasadzie, tak? I no, w następnej kolejności muszę tutaj przynieść ziemię. I może jeszcze dołożyć parę tutaj kamieni na górze, żeby jak gdyby wzmocnić tą strukturę, żeby ją jeszcze bardziej uczynić stabilną. No i myślę, że będzie to wyglądało fajnie. No oczywiście tu się mogą zaraz podnieść głosy, no że o Boże, że to paskudne, że to okropne. No bo ja wiem, no nie tuzinkowe, a jak wiecie, ja nie lubię tych takich oczywistych rozwiązań i ja zawsze szukam innych rozwiązań. No tak już mam, taka jestem.
Nie lubię rzeczy takich sztampowych, jakichś takich, które można w sklepie kupić. Ja lubię rzeczy sama wymyślać, lubię sama tworzyć i jak gdyby na tym polega cała u mnie zabawa, że praktycznie mogę zrobić coś kompletnie z niczego. I tak jak tutaj z góry piasku mogę zrobić fajny klomb, czy jakąś taką fajną strukturę, która będzie ładna, pożyteczna, bo myślę sobie, że jak dołożę tutaj jeszcze więcej kamieni, zrobię poidełka dla owadów, to i owady się tutaj pojawią. Zresztą było ich bardzo dużo w zeszłym roku, także no myślę, że w tym roku będzie podobnie. Mam taką nadzieję. Może jak uda nam się sprowadzić pszczoły na wiosnę, to tym bardziej. Przyda się jeszcze więcej takich różnych miododajnych, powiedzmy, roślin, które być może tutaj też w pewien sposób się utrzymają. No zobaczymy. Tak jak mówię, czy ja cokolwiek robię w domu, czy ja cokolwiek robię na zewnątrz, mam jedno motto, żeby było pięknie i bajkowo. A tak właśnie chciałam podziękować jednemu z komentujących, który właśnie podsunął mi ten pomysł mojego motta. Bo to, żeby było pięknie, to jest faktycznie moje oryginalne motto, ale jeszcze niech będzie bajkowo. Tak jak ta osoba napisała w komentarzu. Będzie pięknie i bajkowo. I rzeczywiście tak ma być. Tak chcę, żeby było. W osiągnięciu mojego motta, mam nadzieję, pomoże mi również ten zakątek. To jest miejsce pod oknem, w którym kiedyś znajdował się jaśmin. Jaśmin to był tak olbrzymi, że kompletnie zasłaniał mi całe okno z kuchni. W kuchni było bardzo ciemno, dlatego zdecydowaliśmy się zlikwidować ten jaśmin. Natomiast mam nadzieję, że mi w tym roku troszeczkę odrośnie. Już w kontrolowanych warunkach, że już nie będzie taki duży, ale że też będzie piękny i kwitnący i że będzie wyglądał cudownie. Tutaj właśnie umieściłam Wam zdjęcia z zeszłego roku, jak żeśmy się tu wprowadzili, jaki był olbrzymi ten jaśmin, że okna z kuchni w ogóle nie widać. No natomiast mam nadzieję, że znowu będzie piękny i pięknie zakwitnie. Tutaj, jak widzicie, wkopałam jeszcze donicę w ziemię, bo ja nie lubię za bardzo, to znaczy nie podobała mi się ta plastikowa donica, no nie jest fajna, nie wygląda to jakoś estetycznie i stwierdziłam, że no lepiej to będzie wyglądało zakopane w ziemi. No być może to będzie też w jakiś sposób no, lepsze dla roślin, żeby jednak one rzeczywiście były w tej donicy. No, bo to w tym momencie wiadomo, że wszelkie jakieś tam karczowniki czy inne zwierzęta mają utrudniony dostęp do tych roślin i one no, w jakiś sposób są bardziej bezpieczne, prawda? Więc myślę sobie, że zostawię to tak w tej donicy, jednak donicy zakopię. Ten zakątek, który Wam pokazuję w tej chwili, to jest miejsce, gdzie docelowo powstanie mój piec letni chlebowy.
No już Romek robi pewien projekt, więc mam nadzieję, że w jakiś sposób szybko skończy i że w momencie, kiedy już dokupimy ostatnie cegły, że będziemy się, no Romek będzie się za to mógł w końcu zabrać i że mój piec obiecany powstanie. No już się nie mogę doczekać, przyznam się bardzo. Już myślę sobie, już widzę oczyma wyobraźni, jak siedzę na werandzie i widzę ten mój piękny zakątek właśnie z tym chlebowym piecem i z moim jaśminem i że będzie pięknie, cudownie i bajkowo. Tutaj już przyniosłam ziemię i jak gdyby uzupełniłam moje donice. Jak widzicie, na razie tylko przyniosłam ziemi, którą oczywiście trzeba będzie tak potem w donicach ostatecznie ułożyć, no żeby w momencie podlewania, żeby ta ziemia trzymała dłużej wilgoć. Więc ziemia nie będzie na równo z donicami, będzie tak jak tutaj widzicie zrobiłam, że jak gdyby ziemia jest w środku w donicy, że jak będę podlewać, żeby woda się nie wylewała i nie uciekała i żeby wręcz przeciwnie, jak gdyby trzymała tą wilgoć. No, w zeszłym roku jakoś udało mi się, no głównie to muszę przyznać się, że Romkowi, bo on tutaj rzeczywiście dba o te rośliny, on faktycznie podlewa, on faktycznie się troszczy. No ze mną to jest tak, wiecie, różnie, jak ja jak gdyby jestem w trakcie jakiegoś projektu, to zapominam o całym świecie, no i czasami zdarzy mi się o roślinach zapominać. No natomiast Romek nie zapomina nigdy i on faktycznie tutaj o to dba i zawsze stoi na wysokości zadania, więc mam nadzieję, że z jego pomocą no, uda mi się to wszystko jakoś zatrzymać pod kontrolą i że jak za bardzo będę uciekała w moje projekty, to będzie ktoś taki, kto mnie jakoś piźnie w łeb i po prostu do pionu jak gdyby przyprowadzi, nie? Że nie będę już taka całkiem odleciała, tak jak mi się to naprawdę czasami zdarza, że no muszę Wam powiedzieć, że nigdy czegoś takiego nie przeżywałam. Tutaj pierwszy raz mi się zdarzyło, że totalnie odlatuję, że naprawdę jestem zaabsorbowana w jakiś projekt i zapominam o całym świecie, no. Także, no ale z drugiej strony mogę powiedzieć, że teraz naprawdę jestem w swoim żywiole, prawda, że jestem naprawdę teraz jak gdyby czerpię z życia pełnymi garściami. I jeszcze muszę Wam pokazać, co zrobiłam rano. Tutaj ten badziewny płotek, który widzicie, mam nadzieję, że pewnego razu zniknie mi z oczu i zastąpi go właśnie ten żywopłocik, który jest tutaj posadzony. Widzicie te malutkie, malutkie sadzonki. To jest berberys, berberys zwyczajny.
I jak ktoś oglądał mój wcześniejszy program na temat mojego nowego projektu OGRÓD, no to wie, że projekt na ten ogród moja siostra już mi właśnie zrobiła. I zdecydowałyśmy obie, że tu będzie fajny właśnie, mi się wydaje, pomysł, żeby właśnie zamiast tego badziewnego płotka powstał ten żywopłot. Wiecie co, mimo że ten płotek naprawdę jest taki no, beznadziejny i w ogóle okropny, to on spełnia swoje zadanie wbrew pozorom, bo kury jakoś tak nie śpieszą się, żeby tu wchodzić, wiecie, bo wydawało się, że to takie nic, ale one nie przelatują, one są jakby leniwe i zdarza się, że od czasu do czasu jakaś tam przeleci, ale to bardzo szybko i łatwo można sobie z tym poradzić. No więc myślę sobie, że tutaj fajnie będzie ten właśnie płotek z żywopłotu zrobić z tego berberysu. Wkopałam 4 sadzonki na 1 metr. No starałam się, żeby to było 4 sadzonki. No miałam troszeczkę nadwyżki, więc to tak nie do końca wyszło. No mam nadzieję, że to nie jest wielka zbrodnia, że troszeczkę jest za gęsto posadzony. Będę widziała, że jest troszeczkę za gęsto, no to tutaj zareaguję, mam nadzieję, wykopię. No a teraz 7 lat muszę czekać, tak jak moja siostra mi powiedziała, żeby on wyrósł, no więc mamy czas. Tutaj w tej donicy, którą pokazuję w tej chwili, to zasadziłam sobie troszeczkę dymki. No nie zaszalałam, bo to jest, jak wiadomo, wszystko eksperyment. Ten rok jest w ogóle eksperymentalny, więc wszystko, co tutaj zasieję po tej stronie, no jest w zasadzie jednym wielkim eksperymentem. Cała ta donica będzie obsadzona później docelowo kurkumą i imbirem. Natomiast tutaj już widzicie pod śliwą te gałęzie, które tutaj były. No Romek troszeczkę już uprzątnął, zrobił z tego wszystkiego zrębki, które również zostały tutaj rozprowadzone i rozsypane. Reszta tych gałęzi, które tutaj są, no to są te gałęzie mokre, które trzeba poczekać, aż wyschną, no i dopiero wtedy miejmy nadzieję, że szybciutko uda się to posprzątać i doprowadzić do porządku. Docelowo pod tą śliwą będą rósł czosnek niedźwiedzi, sadzonki czosnku zostaną posadzone. No, jeżeli chodzi o czosnek, to mamy dosyć spore doświadczenie, bo uprawialiśmy czosnek w Irlandii Północnej, rósł nam bardzo ładnie. Pierwszy rok posadziliśmy, drugiego roku dosadziliśmy troszeczkę sadzonek, a w trzecim roku to już mieliśmy te sadzonki wszędzie, dosłownie rozplenił się przepięknie. No ja wiem, że tutaj jest troszeczkę inny klimat, no ale mam nadzieję, że jakoś to nam wyjdzie, bo czosnek niedźwiedzi to podstawa moim zdaniem. Co Wam chciałam jeszcze pokazać, to te właśnie okiennice, a dlatego, że będzie to jeden z moich następnych projektów. Malowanie okiennic. Oczywiście nie malowanie takim impregnatem, wiadomo, bo to by było nudne jak flaki z olejem, ale Mam taką wizję, żeby tam naprawdę nanieść jakieś malowidła, jakiś prawdopodobnie kwiatów. Jakie to będą kwiaty, to wszystko się jeszcze wiadomo w mojej głowie rodzi, ale już teraz Was zapraszam. Ja już się nie mogę doczekać, czekam tylko na takie dni, gdzie wiem, że będzie powiedzmy tydzień bez deszczu, żebym to mogła w spokoju sobie zrobić i jakoś zabezpieczyć. No, myślę, że na ten odcinek to w zasadzie tyle. To chciałam Wam pokazać, z tym się chciałam podzielić. No a ponieważ już jest właściwie niedziela po południu, ja już też potrzebuję troszeczkę odpoczynku, a więc znikam, idę odpocząć. Życzę Wam miłego dnia, miłego całego tygodnia, a my widzimy się wkrótce. Nara, cześć!